Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Zapraszam do oglądania. Bardzo dawno znowu odcinka nie było, dlatego coś niecoś Wam pokażę. Po troszku znowu. Jak możecie zauważyć, są tu sileczki. Ja właśnie będę opróżniać boksy, bo już trochę nabrudziły. Dostały świeżą wodę. Co tam u kochinek? Jedna kurka niestety odeszła, ponieważ Bolek ją rozjechał. No i niestety, ale skończyła życie. Jak możecie zauważyć, mamy nową kurkę. I tak mi jeszcze brakuje dwóch kurek. Tutaj mamy jeszcze trzy sileczki, które chodzą razem z kochinkami. No jak możecie zauważyć, no już duże są te kochinki. Co tam, Luluś? Cześć, Luluś. Luluś. Pluszaczki. Luluś. O, dają się głaskać. No już są praktycznie takie duże jak tamta kurka, o. Boluś to już jest naprawdę kogut nad kogutami. Jest kawał <clears throat> faceta. No a tutaj mamy białoczuby holenderskie. Raczej wam ich nie pokazywałem. No jest to nowa rasa w hodowli. Są białe, są jarzębiate. Jest nawet jedna, o tu jest czekoladka, kurka. Jest nakrapiana jedna lokowana, są jastrzębiate, są białe. O, dobra, wezmę paszę. O, tu jest druga biała. Tu mam jakoś splash, nie wiem, coś w tym stylu. Ale nie bać się. Jak możecie zauważyć, no jest tutaj blady kogucik. Dlaczego one tak wyglądają? Ano, bo kupiłem chore. Były w opłakanym stanie, miały w sobie trzy różne formy pasożytnicze nicieni. I były żywą wylęgarnią czego to było? Już nie pamiętam. Wszołów. No coś w tym stylu wszołów. Na pewno nie był to ptaszyniec na szczęście. No i bardzo dobrze, że nie był to ptaszyniec. Kurki jedzą sobie. Niech jedzą. Oj, tutaj wróbli teraz jest pełno. Od kiedy kury są na tyłach. No tutaj mamy stado czekoladowe. I tu jest nowa kurka czekoladowa. Split na motlet.
Mokry teraz jest. Tutaj mam dwie kurki czekoladowe. Jedna czekoladowa, jedna małwe czekolada, czyli jasna czekolada. W golasie. Kureczki młode. Więc to są trzy nowe kurki. W sumie tamte dwie golaski już były, ale no wiadomo. Były młode i tu nie były. Teraz są tutaj. Tutaj jest czeko jarzębiata. Pokaż się. Brzytwo. Tutaj jest czeko splash. No i reszta. O, tu jest jeszcze jedna. O, już jajko zniosły. Czy to zniosły pewnie. Szybkie są. Pokażę wam jeszcze małe pisklaczki. Jajko sobie tu odłożę. I pokażę wam małe pisklaczki, <clears throat> które się wykluły parę dni temu. Jeszcze przy okazji zobaczycie Johnny'ego. Nie wiem, czy znacie Johnny'ego, czy nie znacie, nie wiem. Nie pamiętam. A tu jest Johnny. Przed chwilą mu czubek obciąłem. Tutaj kurki dwie. Ogółem tak. Tamta golaska. Te lokowane coś. Ten golasek. Ta sztuka. Tamta o. Na pewno są na sprzedaż. No i te dwie kurki raczej też są na sprzedaż. Jeżeli ktoś mi da cenę zadowalającą, to sprzedam. Tu mamy krzywego dzióbcia. Zobaczymy, ile jeszcze sobie pożyje. Możecie stwierdzić, że to jest męczenie się nad ptakiem, no ale daje mu chociaż trochę życia. Tutaj mam kurkę motletkę. Myślę, żeby ją wrzucić do stada czekoladowych. Będą wychodziły split na motlet. O, pięknie sikorki siedzą. Siu! O, tutaj to jest na pewno ta kurka na sprzedaż w barwie splash. A, no i miałem wam te kurczaki pokazać, no to już przechodzimy do nich. To są parudniowe pisklaczki. Brzydalki.
Są białoczuby holenderskie. No i karzełki bułgarskie, których jeszcze nie widzieliście, no ale już o nich wiecie, a zobaczycie je w następnym filmie. No tutaj wam mogę... Gdzie on jest? Ojeju. A nie. O, no to tu mi się złapał karzełek bułgarski. Taki maluszek. O tu zobaczcie, jaki jeszcze brzydalek. Muszę im jeszcze dzisiaj lub za jutro zmienić lokum, bo już z tego wyrastają. No ale co? To chyba... O, to otworzymy sobie jeszcze kurki. O przepiórkach wam w ogóle nie nagrywałem, że mi się wykluły, już ładnie odrosły. Zapraszam do składania zamówień. No ale dobra, trzeba tu kurki wypuścić, bo one czekają na wyjście. Jedna lub dwie siedzą. W sumie dwie to się jeszcze zastanowi. Jedna to się zastanawia, czy chce siedzieć, czy nie. No trawa już nie rośnie i strasznie dostaje. Tutaj się odbudowuje, rośnie, nie wiem jak to nazwać. Dimuś się pierzy trochę. Nowych piórek dostaje. Zawsze co dbałem o wybieg, to teraz już no nie patrzę. Jak nie będzie, to kur sprawa. No tak naprawdę dbam o to, żeby miały, no ale jak nie chcą mieć, no to że wygrzebują aż do korzeni. No to zresztą to jest naturalna sprawa kurek. No dobra, to chyba wszystko w tym odcinku. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Do następnego. Na razie i cześć.